Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
Dzień dobry Państwu. Artur Szczepaniak na skype'owych łączach. Cześć Artur.
Cześć, witam wszystkich.
Król Artur, można powiedzieć. <laughs>
Tak, już wróciłem.
Wróciłeś. Wracasz bardzo szybko, bo KSW, może najpierw o KSW 98. Szybka wygrana z Krystianem Kaszubowskim. Czy planem na walkę było to, żeby jak najszybciej Krystiana obalić i spróbować poddać?
Plany były takie, żeby nie iść z nim w wymianę, bo wiadomo, jest znane, że jest mocnym zawodnikiem i dobrze uderza, ale no, były plany, żeby wchodzić w zapasy, obalać, więcej parteru niż stójki i żeby szukać tego zakończenia, ponieważ mieliśmy plany już na parę, żeby tam jakoś wystąpić bez kontuzji, bez urażeń, więc udało się.
Powiem Ci, że ambitny plan, wychodząc do walki z takim gościem jak Kaszubowski, mając w głowie, że kurde, musisz tą walkę wygrać w taki sposób, żebyś mógł jeszcze zawalczyć w Paryżu.
Tak, no wyjść do walki, żeby nie mieć żadnych urazów, no to już jest bardzo duże ryzyko, bo każdy wie, jeżeli wchodzi do klatki, to różnie się kończy i właśnie Krystian jest bardzo mocnym zawodnikiem, ale udało się jak udało, no szybka wygrana i lecimy dalej.
Nie miałeś małych problemów z wykonaniem tej taktyki, bo też lubisz wchodzić w wymiany, lubisz się bić w stójce.
Tak, lubię wymianę, lubię stójkę, ale no, plan był taki, żeby iść w parter, dużo parteru trenowałem i zapasu, więc trudno nie było mi zarzucić tej techniki, ponieważ często używam na treningach, więc to jest taki już automatyczny pilot, co sam wykonuje tę pracę, więc
Wspomniałeś, że chciałeś wyjść z tej walki bez urazów. Udało się?
tak, na szczęście tak, no, walka trwała minuta 30 czy minuta 40, więc żadnych urazów, żadnych szkód, więc od razu mogłem, no nie musiałem czasu brać na regenerację ani na uleczenie kontuzji, były krótkie wakacje, więc wróciłem teraz na treningi.
W Polsce byłeś na dłużej, czy tylko taki szybki wyjazd na samą galę?
Tylko wyjazd na galę, później w czwartek wyjechałem z powrotem do Polski, do rodziny, pokazać się tam na kilka dni. 4 dni byłem w Polsce i właśnie wróciłem właśnie do domu.
KSW 101 Paryż. Wiesz już, z kim się będziesz bił w ogóle?
Tak, podaję nam przeciwnika, czekamy na akceptację, ale mi się wydaje, że właśnie będzie akceptował mu, że musi poczekać jeszcze tydzień czy dwa i będzie ogłoszenie.
No dobra, no to tutaj nie będziemy zbytnio dywagować, natomiast jeśli chodzi o samą lokalizację gali, to chyba zdecydowanie bliżej masz od swojego miejsca zamieszkania do Paryża niż do jakiejkolwiek lokalizacji w Polsce, zgadza się?
Tak, oczywiście. No Paryż to jest 4 godzinki jazdy samochodem, bardzo bliziutko, a Polska jednak kawałek drogi jest. Do Polski bym musiał właśnie samochód brać albo długa podróż samochodem, a Paryż to jest 4 godzinki i jestem na miejscu, więc akurat.
Przygotowania do tej paryskiej gali KSW w Belgii, w UFD Gym, gdzieś jeszcze, jak to teraz, Artur, wygląda u Ciebie?
Będę się przygotowywał właśnie tak do ostatniej walki tutaj u mnie w Belgii, w UFD Gym. No, mówię, no, zmieniałem przed tą ostatnią walką, bardzo dużo wyjeżdżałem za granicę do Anglii i w inne miejsca, ale mówię, jednak pod okiem trenera, blisko siebie, blisko domu, najlepsze treningi, najlepsze przygotowania. Chodzi o te detale, a nie już o te duże rzeczy.
A myślałeś w ogóle kiedyś o jakimś takim dłuższym obozie treningowym w Polsce?
Nie, nie myślałem właśnie. Kiedyś chciałem może wpaść, ale to było jak jeszcze korona była, chciałem wpaść właśnie do Polski, ale jednak mam UFD Gym, tam mam też mocnych chłopaków, no więc daleko nie szukać.
<laughs> Daleko nie szukać. To będzie, twój przeciwnik to będzie zawodnik nowy w KSW?
Nie.
Nie?
Nie.
Okej.
No on już jest w KSW, więc
No dobra, no to słuchaj, szybka rozkmina, ja nie chcę od ciebie żadnych konkretów, bo zresztą sam ich nie znasz na ten moment, bo sam jak powiedziałeś, zawodnik musi to jeszcze zaakceptować. Natomiast jeśli chodzi o ranking KSW, no to sytuacja wygląda tak, niestety dla ciebie źle, że wszyscy, którzy są przed tobą w rankingu, mają walki.
fajny walk, tak.
Za tobą, patrzyłem, jest Muslim Tulszajew, jest Tymoteusz Łupaczyk i Marcin Krakowiak, więc podejrzewam, że jeśli to zawodnik, który bił się w KSW, no to któryś z tych trzech powinien być twoim przeciwnikiem. Chyba do Tulszajewa byłoby najbliżej. No, ale co, nic nie możesz przecież potwierdzić, nie?
Nie, zobaczymy, no nie mogę nic potwierdzić, nie mogę nic powiedzieć, ale nie tylko jak ranking, ale poza rankingiem też jest dużo, dużo zawodników, 77, więc mówię,
A. Czyli będzie to jakiś Francuz, który już się bił na KSW z kategorii 7-7.
zobaczymy, no nic nie mogę powiedzieć, ale trzeba czekać i też sam czekam na 100% potwierdzenia, więc
Dobra, Artur, a powiedz mi, czy nie zdziwiły cię trochę zestawienia na KSW 100, jeśli chodzi o tą wagę 7-7?
Zdziwiły mnie i to mocno, ale no, co można na to poradzić? Tak robią właśnie matchmakery, tak robią właśnie ci zawodnicy, więc można się nie kłócić, ale można mieć swoje zdanie, ale jak zrobili, tak zrobili. Wiem, że nie ma sensu. Grzebyk, Zalewski, dobra walka, Igor Flameless też. Main event, tak sobie, ale każdy wie, każdy ma swoją opinię sportową i tak włodarze mówią na sprzedaż, żeby wysprzedać całą halę, więc
No ja też jakoś te zestawienia troszeczkę mnie zdziwiły. Nie wiem, skąd się wzięły takie, a nie inne, bo troszeczkę inaczej bym to poukładał. Natomiast tak jak powiedziałeś, nie ja, ani nie ty jesteśmy matchmakerami i tutaj KSW musi zadbać przede wszystkim o stronę finansową. Natomiast przechodząc do tej walki wieczoru, z którą zgodzę się rzeczywiście, że nie jest to jakieś zestawienie, mówię o Bartos kontra Mamed, nie jest to jakieś zestawienie dla mnie wow, to jak widzisz przebieg tej walki, kto jest twoim faworytem?
faworytem mogę powiedzieć, że jest jednak Adrian, ponieważ jest młody, dużo walk na koncie w ostatnich kilku latach, jest na swoim prime, a mamy trochę długo nie walczył, bo od lutego w boksie, a przedtem też jeszcze kawałek nie walczył, więc dla Mameda będzie no jednak z powrotem z takim młodym, głodnym zawodnikiem zawalczyć, ale jednak każdy wie, że Mamed zawsze może zaskoczyć. Dla Adriana, Adrian mi się wydaje, że dawno albo nigdy nie walczył z zawodnikiem większym od niego, cięższym. Ostatnie walki to walczył z Igorem, co miał na krótki dystans wchodził. Później walka z Saladynem, też chłopak, który był mniejszy od niego, więc no będzie fajna walka do oglądania, ale stawiam jednak na Adriana.
A Grzebyk czy Zalewski? Bo tutaj to jest takie zestawienie, które najbardziej mnie zdziwiło, szczerze mówiąc, no bo wydawało się, że Andrzej Grzebyk już powinien mieć tą walkę z Bartosem przynajmniej ze dwa razy, a tymczasem dostaje walkę, no kurde, z młodym kotem, naprawdę groźnym zawodnikiem, który dopiero co wspina się po tych szczebelkach tam na szczyt. Kogo tutaj widzisz jako faworyta?
No Zalewski jest jednak, tak jak mówisz, młodym wilkiem, jest głodny, chce zwycięstwa, ale Grzebyk jednak jest na poziomie, już długo jest na tym rankingu, często walczy z chłopakami z górnej półki rankingowej, więc no, mi się zdaje, że Grzebyk jednak może doświadczeniem utrudnić Zalewskiemu walkę, ale może w każdą stronę iść. Zalewski z żadnym zawodnikiem z rankingu chyba jeszcze nie walczył, jak mi się nie mylę, więc dla Zalewskiego to będzie ładny test, ponieważ pierwszy raz będzie walczył z kimś, co ma dużo doświadczenia, który jest naprawdę wadze 77 topowym, więc No, będzie ciekawie.
Michaliszyn czy Fleminas? Jeszcze chciałem cię zapytać i chciałbym cię przy okazji też zapytać, czy ten Madars Fleminas siedzi ci trochę w głowie i chciałbyś się mu kiedyś zrewanżować.
Ta walka mi cały czas siedzi w głowie. No, wiem, że Igor postawił na swoje i wygrał bardzo łatwo tą walkę, ponieważ Fleminas, jego parter jest niezbyt taki piękny. Ja niestety nie dałem, nie mogłem się pokazać w tej walce jak chciałem. Wyszłem nie na 100%, więc no wiem, że Fleminas w stójce będzie może prowadził, ale w parterze już będzie miał naprawdę problemy i w zapasach.
To co pewnie gdybyśmy oglądali walkę rewanżową twoją z Fleminasem, to byśmy zobaczyli podobne starcie do tego z Krystianem Kaszubowskim, nie?
Tak, na 100%.
<laughs> Sam koniec, Artur, co? Widziałem, że wakacje udało się jakieś tak szybkie zrobić między KSW 98 a KSW 101, bo byłeś bodajże w Turcji. Odpocząłeś, wypocząłeś?
Tak, odpocząłem, słońce nabrałem, najadłem się, zbędne kilogramy się nabiło, ale trzeba je będzie później spalić, tak jak każdy wie. Zrelaksowałem się, odpocząłem i gotowy na następne przygotowania.
No także co, Artur, to umówmy się tak, że jak KSW ogłosi twojego przeciwnika, to się dzwonimy jeszcze raz i wtedy sobie pogadamy już tak bardziej konkretnie. A teraz co? No powodzonka w zbijaniu wagi, <laughs> nie? Przede wszystkim.
Dzięki wielkie. Dzięki bardzo.
No. Szanowni Państwo, Artur Szczepaniak był moim rozmówcą. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki, cześć.